Witam serdecznie. Krótkie nagranie zza kuchennego blatu. Z racji tego, że nie mam samochodu w tej chwili pod ręką, a przyszło mi parę fajnych rzeczy, to Wam pokażę może, co w najbliższym czasie będzie słychać w Aronie. Oprócz rzeczy takich, jak tutaj widzicie na screenach, czyli słoneczniki z podświetleniem, występujące w autach segmentu C, D, E. Będę sobie montował je. Dokoduję sobie i pociągnę instalację do czujników zużycia klocków hamulcowych. A i wchodzimy też na wyższy etap. Zrobiony mamy hamulce, zrobione mamy zawieszenie, w pewnym sensie oczywiście. Jeszcze będę negocjował z firmą Górny Motorsport nad zrobieniem rozpórki przedniej. No i czekam też, czy Whiteline zrobi stabilizator tylnej belki, bo to mi też się marzy. Miałem to w Ibizie, dlatego chcę to zrobić też w Aronie. No a widzicie już tutaj na blacie leży małe pudełeczko z firmy ProRam. Zanim jeszcze przejdziemy do pudełka z filtrem i jego unboxingu, to pokażę Wam, co tutaj mam. Na jakimś z ostatnich filmów, co słychać w Seat Arona, pokazywałem Wam, że stosuję dodatek do paliwa Archoil AR 6900P Max. No i kontynuuję dalej jego stosowanie. Mam przejechane ponad 10 tysięcy kilometrów na paliwie 9.8, przy czym przez 5 tysięcy kilometrów przeszło wlewałem Archoil. Jest dużo, dużo komentarzy i dużo opinii na temat tego, jakie bolączki ma silnik 1.5. Bezpośredni wtrysk paliwa wpływa na to, że w kolektorze ssącym odkładają się złogi. Przez to, że wtrysk jest bezpośredni, nie ma się jak w pełni spalić paliwo, no i nagar się zbiera po prostu. Ten preparat w teorii, i przekonamy się o tym, na przykład sam się przekonam na tym na swoim przykładzie, że również i w praktyce ma ograniczyć ilość tych złogów, ilość zbieranych się tam nagarów. Prawdopodobnie kiedyś będę tam zaglądał i sprawdzę sobie. Taka buteleczka litrowa 130 zł kosztuje. No i według teorii dawkowania powinna ona starczyć na 10 tysięcy kilometrów.
25 tankowań. Przyjmijmy, że tak będzie, bo wychodzi na 10 litrów paliwa, 10 ml. Fajna miarka tutaj jest do dawkowania. U mnie bak 40 litrów, więc sobie tutaj będę tym stosował. A tuż za tym Archoil są dwie banieczki oleju przekładniowego do skrzyni biegów DSG DQ200, dobierane po winie. Niestety nie mam tu pod ręką, bo kupiłem też korek spustowy. Przy okazji wymiany oleju w silniku wezmę sobie, wymienię też olej w skrzyni. Przebieg mam 40 tysięcy kilometrów, już no, to chyba 41 się zbliża, czy 42. Olej wprowadza się górą przez otwór rewizyjny. Będę demontował w takim razie podstawę akumulatora, podstawę filtra. Wtedy wjedzie cały ten zestawik, który mamy tutaj. Koszt oleju nie jest wysoki. Słyszałem różne opinie na temat, jaką ilość oleju wlać do skrzyni biegów. Zasadniczo tam powinno być 1,6, 1,7 litra. Jak zleję, to będę wiedział, bo sobie menzurkę wezmę i sprawdzę. Natomiast słyszałem opinię, żeby wlać więcej. 2 litry. Słyszałem też opinię, żeby wlać nawet i 3 litry. Ta skrzynia biegów nie jest układem szczelnym. Ten otwór rewizyjny, ten otwór odpowietrzający, on nie jest zamknięty szczelnie, on nie jest zakręcany z uszczelką. Wlewając po prostu większą ilość oleju, wszystkie tryby, choinki, przekładni są po prostu cały czas smarowane. To wpływa na jej żywotność. ASO teraz odwróciło narrację i proponują, żeby wymieniać olej co około 100 tysięcy kilometrów, 60-100 tysięcy. Przy 40 jak wymienię, myślę, że też będzie ok. Tutaj natomiast mam przygotowane również rzeczy do kolejnych zmian. Tu siedzi układ hamulcowy z Arony na feldze 15 do Seata Ibizy 6J, produkowanej do 2017 roku. I to będziemy adaptować. On ma przebieg 30 tysięcy kilometrów, ten układ hamulcowy. Jak widać, w 15 się mieści elegancko. Zresztą na przykład w Skodzie Fabii występował ten układ 276 mm. A cały układ hamulcowy tylny jest też przygotowany i sprawdzałem sobie po numerach katalogowych. Tarcze są takie same, klocki są takie same jak w Ibizie z 17 roku, czyli poprzedniej generacji. Są takie same jak w Aronie. Kwestia tego, czy zaciski będą pasować, bo chciałbym zrobić tak, żeby do swojej Ibizy zamontować czerwone zaciski. Na pewno jarzma nie pasują na 100%, bo jest inny rozstaw otworów, śrub i śruby są grubsze.
Do Arony wkrótce po przebiegu już 40 tysięcy znów wymiana oleju, kolejna zresztą. Pokażę Wam, jak to się cenowo kształtuje. Olej 0W30 w tej chwili na zimę wpada. 0W20 kosztuje 195 zł w Volkswagen Autoroute, ASO, które sprzedaje na Allegro. 0W30 jest tańszy o 10 zł, ale tu nie chodzi o cenę, 185 kosztuje. Do tego musimy zakupić filtr oleju. Jak widzicie, kosztuje on 45 zł. Oczywiście oryginał. Jeżeli macie nowszy niż z 22 roku samochód, to tam będą pewnie numery kolejne H, I, J i tak dalej, i tak dalej. Natomiast filtry są dokładnie takie same. Ja tutaj już mam troszkę tych filtrów nazbieranych, 4 dokładnie. One są ustawione po kolei tak, jak był wymieniany olej, więc można by było zobaczyć, czy te opiłki występują i czy w ogóle redukowały się, czy występowało ich dosyć dużo. Jeżeli chodzi o korek spustowy oleju, to go tam mam gdzieś, odnajdźcie sobie. Mam jeden na zmianę i po prostu je zmieniam. Kolejna rzecz, którą będę też robić, to jest czujnik poziomu płynu do spryskiwaczy. Zakupiony nowy, oryginalny. To jest normalnie dwupinowy czujnik i on jest dwuczęściowy. Przychodzi dwuczęściowy, tu mam cenę, podam Wam. Cenę Wam podaję. 29 zł, 30 zł. Więc to nie jest jakiś duży koszt. Do tego trzeba zakupić w ASO kostkę. Ona oczywiście też nie jest dołączana ani do samochodu, ani do samego czujnika. Proszę, czytajcie. I czujnik jest dwuczęściowy. To jest jeden z jego elementów, a drugi mam tutaj zamontowany na tym zestawie otwornic, takich w formie wiertła. I to jest uszczelka gumowa, którą sobie tutaj nałożyłem. O, tutaj widzicie ostrość. Otwór jest przygotowany. Jest miejsce na niego w zbiorniku. My zrobimy tylko dziurę i będziemy montować uszczelkę, potem ten czujnik. To jest kolejna z rzeczy, które będą montowane. No i tutaj mamy ostatnia rzecz. To jest korek spustowy oleju do skrzyni biegów i pozostałe rzeczy też macie już tam w dalszej części filmu. Dobra, nie przedłużam, otwieramy pudełko i zobaczymy, co tam się znajduje. To jest zestaw kompletny do wymiany filtra powietrza oraz do montażu TIPA, Turbo Inlet Pipe, czyli takiej rury silikonowej, która w tej chwili teraz jest plastikowa w oryginale. No i to jest zestaw taki, że tak powiem, ulepszony, jak już wcześniej wspomniałem. I on zawiera się z dwóch części.
Osłony odgradzającej od silnika razem z filtrem stożkowym oraz z firmy ProRam oraz właśnie Turbo Inlet Intake, tutaj piszę Turbo Intake Hose, ale można też nazwać to Turbo Inlet Pipe. I to jest ta rura, która tutaj się znajduje. Może zaczniemy od niej najpierw. Zobaczymy, co się znajduje w tym zestawie. Ok, mamy już na wierzchu. W skład tej rury wchodzi silikon, instrukcja obsługi, przejściówka do podłączenia do, tak zwana flansza do podłączenia do turbosprężarki. Ona wchodzi tutaj, demontujemy tam elementy plastikowe i montujemy. Opaski zaciskowe 3, bo tu mamy jeszcze do odmy. Można również zaślepić i zastosować Oil Catch Tank, tak zwany OCT. Wtedy nie będzie nam wracać do dolotu nagar. Nagar. Skropliny razem z olejem, przez które później tworzy się nam nagar. Wybrałem kolor czarny, również jak widzicie można zamówić w kolorze czerwonym. Pełna instrukcja z bardzo fajnym opisem. Jeżeli będziecie zainteresowani, to zrobię też montaż. Sprawdzę, jak brzmi silnik na normalnej rurze oraz po montażu. I też będę jakieś pomiary przeprowadzał, czy i jak działa. Fajny zestaw, fajnie dopasowany, oczywiście do silników EA211 Evo, czyli 1.5 i 1.0 również wchodzi w rachubę. Tylko że tak, jeszcze się zatrzymam na chwilę. O ile filtr stożkowy razem z tą obudową jest też opisany, że do litrówki pasuje, natomiast tutaj, no tutaj może przesadziłem. Trzeba sprawdzić dokładnie, jak poprowadzona jest ta rurka dolotowa. To mamy pierwszy zestaw, teraz otworzymy drugi. Ok, przed Wami układ filtra stożkowego razem z obudową chroniącą przed nagrzewaniem się nadmiernym od silnika. Jest to wykonane z aluminium, pomalowane prawdopodobnie proszkowo, bardzo fajnie wykonane, pasujące plug and play z każdym elementem, z zaczepami, z gumowymi złączkami. Do tego mamy filtr stożkowy, dosyć fajna średnica, to będzie gdzieś 2,5 cala. No, jak nie więcej. Tak więc fajny dolot. Tutaj rura oczywiście też jest aluminiowa, pomalowana na czarno, żeby się nie odróżniała. Bardzo ładnie i ciekawie to wygląda. Mamy tutaj również uszczelki zabezpieczające właśnie przed dostawaniem się niechcianego, ciepłego powietrza od silnika. Oczywiście w silnikach z turbosprężarką nie ma to takiego wpływu, jak w silnikach bez turbosprężarki, natomiast tak czy siak estetyka jak najbardziej na plus. Oczywiście tak jak w przypadku rury dolotowej, tutaj też pełna instrukcja obsługi z podpunktami krok po kroku. No i będziemy montować, sprawdzać. Na pewno będzie różnica w dźwięku silnika przy przyspieszaniu, przy zmianie biegów, przy odpuszczaniu turbosprężarki. Tak więc taki zestaw będziemy montować jeszcze tutaj w sezonie jesiennym. No i zobaczycie wkrótce na kanale, jak to wszystko się prezentuje. Jeżeli podobało się, zostawcie subskrypcję, lajka, a ja Was pozdrawiam. Trzymajcie się, cześć. Z kolei na zewnątrz, co do następnych rzeczy, które chcę montować, to są klamki zewnętrzne z podświetleniem. Przy otwieraniu, jak jest Coming Leaving Home, tutaj jest wyjście na diodę LED, czy tam na żarówkę LED. I przy otwieraniu drzwi z pilota zapalają się one pod każdą z czterech klamek. Klamki pasują z Leona trójki, z Volkswagena T-Roca na rynek chiński. I to też będzie od Chińczyka brane, bo oni mają te zestawy na AliExpress. Tak jak wcześniej wspomniałem, parę rzeczy zamówiłem na wszystkim dobrze znanym portalu. Jedną z rzeczy niezbędnych na najbliższy czas jest taka strzykawa 550 ml. Ona jest wysyłana razem z wężykiem. Ona będzie bardzo, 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 bardzo przydatna do zmiany oleju w skrzyni biegów, ponieważ odpowietrznik jest w trudno dostępnym miejscu. Nie będziemy w stanie tam całej litrowej butelki oleju zbliżyć, dlatego będę wprowadzał to do strzykawki i tam wstrzykiwał. 4 dawki, mamy 2 litry oleju. Kolejne rzeczy tutaj, które leżą na podszybiu. Od razu może powiem, w jakich to cenach, bo to są śmieszne ceny. 2 euro, 10 zł jakieś, coś takiego. To jest listwa progowa i listwa bagażnika osłonowa. Ja sobie je wykorzystam do oklejenia niektórych elementów. Mam tu na myśli między innymi tutaj te powierzchnie, które nie są widoczne, a będą w pewien sposób zabezpieczone. Tak samo chcę zrobić to tutaj, gdzie jest wyściółka. Ja tutaj często używam tego cup holdera nie tylko do picia, ale również do telefonu. Kładę sobie go w poprzek, żeby tutaj nie obijał się o to. Tak jak kiedyś pokazywałem, że testowałem tutaj taki ala zamsz i on, muszę przyznać, że się całkiem dobrze sprawdza i mi się to podoba. Zobaczymy, może drugą stronę również zrobię tą tą samą metodą. Natomiast chcę sobie pozabezpieczać niektóre rzeczy. Również myślałem ostatnio, żeby zasłonić te elementy lakierowane od wewnątrz. W Aronie jest ich dosyć dużo. Są tutaj. Są również z tyłu na słupku C. Gdyby można było je zakleić, to by była super sprawa. Ostatnio też już tutaj z jednym znajomym rozmawiałem. Cały ten panel jest taki sam jak w Formentorze, jest taki sam jak w Leonie 4. I bardzo podobnie montowane są klamki, a raczej same uchwyty drzwi, te rączki. I w niektórych wersjach Leona i Formentora one występowały w skórze i występowały no dosyć, że tak powiem, lepszej jakości materiałów. Ja już pomijając nawet same przyciski, które w Leonie mają tutaj zakończenie takie aluminiowe. Mały detal, ale warto rozważyć, czy na przykład tutaj nie zmienić. Nie wykluczam tego. A przechodząc do dalszych rzeczy, to taki mały koszyczek montowany od tamtej strony dla pasażera, na przykład na klucze do systemu garażowego, OBD, czy jakieś po prostu małe rzeczy poręczne, żeby nie były na wierzchu, a żeby były schowane zawsze pod ręką. Oraz drugi element, taki użyteczny. Zobaczcie, jakie to jest miękkie. Ręka się dosłownie zapada w tym, palec. I ten element namontowany na taśmę dwustronną chcę zamontować w tym miejscu. Przepraszam, że tak słońce operuje, ale chcę zamontować w tym miejscu z racji tego, że na dłuższych trasach no jest mi niewygodnie po prostu. Nie używam, jeżdżąc na aktywnym tempomacie, jeżdżąc na tempomacie w ogóle nie trzymam tam nogi. Natomiast doskwiera mi dotykanie w ten nieprzyjemny, nieprzyjemny plastik. Dlatego myślę tutaj zamontować tą rzecz. Każdy może myśleć, co chce na ten temat, natomiast każdy również może robić ze swoim samochodem to, co mu się żywnie podoba. Tak więc to kolejne z rzeczy, które wkrótce pojawią się w Aronie.